Witam serdecznie z warszawskiego hotelu Marriott. Z nami wyjątkowy gość, mistrz świata kategorii półciężkiej, największej federacji MMA UFC. Janek, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przede wszystkim w imieniu całego zespołu hotelu, Championsa i kadry zarządzającej wielkie gratulacje, bo wiedzieliśmy, że stajesz przed dużym wyzwaniem, pierwsza obrona pasa mistrzowskiego. Tak naprawdę jako underdog gdzieś tam się mówiło, ale pokazałeś klasę, pokazałeś zimną głowę i przede wszystkim pokazałeś mega fajną taktykę.
No tak, ja zawsze jestem w roli underdoga praktycznie w każdej swojej walce i za każdym razem gdzieś tam przełamuję to, że jednak z tej roli właśnie teoretycznie słabszego można wygrywać. Tym razem też tak było, obrona pasa udana, pas wrócił do Polski, także jestem szczęśliwy, dumny, że też mogę reprezentować nasz kraj skutecznie, także no fajnie, cieszę się, że się tak poukładało. No i dziękuję właśnie za te gratulacje, za energię, którą mi właśnie wysyłacie zawsze na tych walkach, bo to jest potrzebne i to czuć.
Tak naprawdę powiem szczerze, że ja jako tutaj fan sportu walki, jako twój fan, to każdy mnie dopytywał, jak tam Janek, jak forma i tak dalej, bo większość wie, że się znamy. Ja mówiłem, kurna, to co już powtarzaliśmy przed walką o pas. Mówię, wszystko się układa w głowie tak jak potrzeba, w życiu prywatnym tak samo. Nie może być inaczej, chociaż Adesanya wiadomo, że wymagający rywal, ale chyba wyłączyłeś wszystkie jego atuty, a gdzieś tam tą różnicę w wadze było jednak widać, bo te ciosy jednak twoje ważyły. No i wyłączyłeś pewnie przede wszystkim jego mobilność.
No tak, skupiliśmy się właśnie, sparring partnerzy, których miałem, to symulowali bardzo dobrze jego styl, szybkość, te takie dziwne, niestandardowe ruchy. Także byłem gotowy na wszystko z jego strony i takim zawodnikiem, jakiego się spodziewaliśmy, był. Był nawet troszeczkę wolniejszy, niż mi się wydawało, że będzie, ale za to troszeczkę mocniej bił, niż mi się wydawało, że będzie. Ale mówię, no ja byłem cięższy, byłem mocniejszy, byłem tego dnia dużo lepszy od niego. No i walkę wygrałem, tak? Taktykę, którą założyliśmy z trenerami, według nich spełniłem w 100%. Ja do siebie samego jestem bardzo krytyczną osobą, więc uważam, że mogłem zrobić dużo lepiej, dużo więcej, ale mówię, no Adesanya, no to nie jest pierwszy lepszy, tak, z łapanki rywal, tylko to jest jeden z najlepszych zawodników na świecie, tak, bez podziału na kategorie. Nigdy nie pokonany wówczas, do tej pory, tak, jestem pierwszą osobą, która go pokonała, także no także jednak to, co przerabialiśmy, gdzieś zadziałało fajnie, zdało egzamin, więc no ja się cieszę podwójnie, że to, co robiliśmy na treningu, zadziałało w walce, pomimo że jednak uważam, że mogłem zrobić więcej, lepiej, no ale mówię, no walczysz zawsze na tyle, na ile pozwala ci rywal, dla mnie najważniejszy jest wynik.
Dokładnie, wynik jest najważniejszy i tak naprawdę widać było, że ta zimna głowa zaważyła. No i pewnie te obalenia W kolejnych, w ostatnich tak naprawdę rundach, które gdzieś tam przeważyły na pewno na twoją korzyść i moim osobistym zdaniem siłę ciosu twoją jednak było bardziej widać, nawet po zdjęciach widziałem tam po walce, że można było widać, te twoje pięści jednak ważyły i ta jego twarz, no widać było, że odskakuje dosyć, dosyć mocno.
No tak, ja jestem takim zawodnikiem, który gdzieś tam właśnie, no, nie będę skromny, dysponuje tą siłą. No chociaż ustał, tak, nie padł.
Legendarna, legendarna polska siła.
Dokładnie tak, no, ale ustał, wytrzymał do końca, nie udało się skończyć walki przed czasem. Ale widziałem, że te ciosy czuję, że robią na nim wrażenie, że praktycznie pokaże nawet lewym prostym, robił ten kroczek do tyłu, więc wiedziałem, że wchodzą, że robią tak zwaną tą robotę. No ale sam też musiałem uważać, tak, bo on też ma czym uderzyć. Ten jego styl jest taki właśnie niestandardowy, bardzo dobrze kopie, tak? Jego ta gra, powiedzmy te kopnięcia są naprawdę były mocne, szybkie, bite w różnych płaszczyznach, pod różnym kątem i musiałem na to naprawdę uważać. No i tak jak mówisz, no zapasy w tych dwóch ostatnich rundach, no to już takie było, taka kropka nad i podważyły to, że ta walka będzie moja. Mogłem troszeczkę wcześniej zacząć włączyć tą grę zapaśniczą, obalać wcześniej, ale mówię, on był na to gotowy, bardzo dobrze czuł dystans, nie dał do siebie podejść, dlatego musiałem troszeczkę go uśpić i wyczekać moment i dopiero w tej czwartej rundzie te zapasy zadziałały w 100%.
Co Janek, pierwsza porażka Adesanyi, ty powiedziałeś, że teraz ty jesteś najlepszy. Teraz pewnie trochę odpoczynków i co? I pewnie za chwilę, na razie wiadomo, życie, skupienie się na tematach prywatnych, dzieciak i tak dalej, chwila odpoczynku, a później to się pewnie wszystko okaże.
Tak, teraz relaks, odpoczynek, celebracja zwycięstwa, jest co celebrować, więc trzeba. Trzeba nabrać tego głodu do treningu, głodu do walki, także myślę, że takie pół roku przerwy, nie od sportu, ale od startów zawodowych. Wiadomo, że ja bez sportu żyć nie umiem, więc 2 tygodnie nie będę robił nic, a później zacznę się delikatnie ruszać, trenować, ale na spokojnie. No i czas dla rodziny, dla najbliższych, dla synka, dla narzeczonej. Spędzimy teraz troszeczkę czasu razem, żeby się sobą nacieszyć, no bo teraz były ciężkie przygotowania, nie mieliśmy tego czasu dla siebie, trzeba to nadrobić.
Janek, wielkie dzięki, że do nas wpadłeś, wielkie dzięki i gratulacje. Życzymy ci tutaj, mówię, w imieniu wszystkich nas kolejnych sukcesów, bo naprawdę serce rośnie, jak patrzy się, jak wygrywasz, jak zwyciężasz i mamy nadzieję, tak czego ci życzymy, zostaniesz niepokonany do końca swojej kariery.
No co ja mogę tylko podziękować i zawsze dziękuję, że ja mogę do was wpaść i skorzystać z waszych właśnie tutaj gościny. Także dzięki wielkie.
Dzięki. Super.